When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was serdecznie na dzisiejszym niedzielnym materiale. Ostatnio, jak wiecie, nagrałem materiał pod tytułem Top siedem powodów, dlaczego bessa na kryptowalutach się rozpoczęła. Czemu już, no, będziemy widzieć tylko i wyłącznie spadki na wykresie. Będziemy musieli poczekać na kolejny dołek, wtedy te bitcoiny, ethereum i inne kryptowaluty odkupić, no i poczekać kolejne parę lat na to, aż hossa kolejna się rozpocznie. No, wiele osób nie dotarło do końca tego materiału. Zaczęło się już oczywiście tutaj wypowiadać gromko w komentarzach. A na końcu powiedziałem, że ja nadal jestem prowzrostowy w tym roku przynajmniej jeszcze. Yy, więc dziś stwierdziłem, że nagram dla Was film top czternaście powodów, dlaczego bańka krypto nie pękła i jesteśmy dalej w hossie i zobaczymy nowe A T H na większości kryptowalut jeszcze w tym roku. Dziś taki film z dwa razy większą dawką powodów, argumentów, dlaczego właśnie ten, ten szczyt jeszcze w tym roku nie został tutaj zaliczony. Także jeżeli taki film Wam się podoba, zostawcie oczywiście łapkę w górę. Jeżeli chcecie więcej takich pogadanto-, pogadankowych materiałów niż tylko live albo jakieś tam review projektów czy tutoriale, no to oczywiście napiszcie o tym w komentarzach. Także przechodzimy do pierwszego powodu. Pierwszy top, który, pierwszy powód, nie top, pierwszy powód, który dla mnie jest mega ważnym powodem w całej tej, e, mojej ocenie sytuacji obecnej na rynku, jest to, że nie było tak zwanego blow off top. Nie było wybuchu szczytu, nie było czegoś takiego, co widzieliśmy podczas poprzednich baniek na krypto. Oczywiście to nie tyczy się tylko baniek na krypto, bo jak zobaczymy sobie, e, bańkę na przykład dotcomową na wykresach, jak kapitalizację różnych stron interneta-, internetowych, witryn internetowych szły o kilka tysięcy procent w ciągu tygodnia, dwóch tygodni do góry, a te strony nie reprezentowały sobą kompletnie nic, no to zobaczycie na wykresie Bitcoina, że w sumie, że w sumie tutaj te bańki to wyglądały słabo, nie? No i zobaczmy, jak to wyglądało właśnie w poprzednich latach. Mamy tu chociażby rok dwa tysiące siedemnasty, poprzednią bańkę. Zobaczcie, pionowa, pionowa krecha do góry, prawie od września, czyli ostatnie trzy miesiące bardzo mocno pieliśmy się do góry. Procentowo to wzrosty były rzędu kilku, kilkunastu procent, czasem nawet oczywiście z jakimiś mniejszymi, większymi korektami, bo nawet podczas hossy, podczas tego ostatniego momentu na rynku zawsze jakieś minimalne korekty wycofania są, bo ktoś po prostu realizuje zyski, bo nikt nie wie, kiedy ten szczyt zostanie osiągnięty na pewno. Ja też wyszedłem wcześniej z rynku krypto, o tym już mówiłem niejednokrotnie na rynku. Zarobiłem swoje, ale na pewno nie tyle, co podczas tej już hossy. Zarobiłem już podczas tej hossy, chociaż wyszedłem tylko z dwudziestu procent, więc zdecydowanie więcej niż podczas tej ostatniej bańki. No i po, zobaczmy sobie rok dwa tysiące trzynasty. Tutaj to wyglądało jeszcze bardziej ekstremalnie. Pion, pion, pion do góry. Nie było tak, że się bujaliśmy, bujaliśmy, bujaliśmy i nagle te spadki się rozpoczęły, tak? Nie, tu był pionowy wystrzał, tu wcześniej to samo był pionowy wystrzał z tym takim false top, czyli takim udawanym szczytem tak naprawdę. Później był króciutki spadek, tak jak mieliśmy teraz, no i drugi raz jazda do góry bez trzymanki. A zobaczmy, jak to wygląda w tym roku, czyli teraz podobno już osiągnęliśmy szczyt na poziomie sześćdziesięciu czterech tysięcy dolarów. Powoli, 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 powoli do góry. To nie były trzy miesiące, zobaczcie, te wzrosty rozpoczęły się w październiku, trwały one do kwietnia gdzieś, więc to było przeszło pół roku i na górze mieliśmy taki moment dystrybucji, czyli tutaj powoli niektórzy się wysprzedawali, korekta, wysprzedawali, korekta, wysprzedawali, korekta i tak dalej i nie było takiego pionowego wyjścia do góry i takiej maksymalnej chciwości. No i drugi właśnie powód, yy, będący kolejną kontynuacją jakby tego blow off top, że tego blow off top nie było, który powinniśmy tutaj na wykresie zobaczyć, bo to może wyglądać tak, cyk, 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 cyk i dopiero jakaś krecha do góry. To, gdzie teraz zaznaczyłem szczyt, nie ma nic wspólnego z tym, co ja myślę. Po prostu pokazałem Wam, jak to powinno wyglądać, jeżeli miałoby to wyglądać tak samo jak ostatnimi razy. No i przechodząc do chciwości, no to mieliśmy tak naprawdę taki mini trend chciwości. To jest drugi powód, powód mini trend chciwości, zapoczątkowany przez Dogecoina, zapoczątkowany przez inne takie shitcoiny, gdzie ludzie po prostu na TikToku, na Instagramie tłumaczyli jeden drugiemu, żeby inwestować w Dogecoina, w Shiba Inu, w inne takie ciekawe projekty, które za dużo za sobą nie niosą, oczywiście pod względem technicznym. I wiele z tych osób nie miało pojęcia żadnego o inwestowaniu w kryptowaluty, czy w jakiekolwiek inwestowanie. Natomiast no, tu im ktoś powiedział, tu im ktoś powiedział, później jeden z drugim, z dziesiątym, z setnym zarobił przypadkiem kupę kasy. No i oni po prostu nakręcali, nakręcali kolejnych, a od szczytu Dogecoin jest minus pięćdziesiąt procent w tym momencie. Więc ta chciwość oczywiście na shitcoinach była, natomiast jeżeli popatrzymy na cały rynek krypto, nie słyszałem jeszcze o tym, żeby właśnie masa retail traderów, takich osób nie mających zbyt dużego kapitału i doświadczenia, i to jest punkt trzeci, wchodziła w rynek krypto. Porównując chociażby wyszukiwania w Google Trends z poprzednią bańką, no to mieliśmy teraz maksymalnie tutaj siedemdziesiąt osiem punktów, niech mi się tutaj zaznaczy, siedemdziesiąt osiem punktów w porównaniu do czterech lat do tyłu, no to jest to mniejsze wyszukiwanie hasła Bitcoin w Google'ach. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że Kamil, ale wszyscy już wiedzą o Bitcoinie, nikt nie wyszukuje samego hasła Bitcoin, tylko jak już, to jak go kupić na przykład. No więc przygotowałem tutaj i taki wykres, czyli jak kupić Bitcoina, po angielsku oczywiście, bo tak to trzeba patrzeć. No to też tutaj byliśmy jeszcze mniej niż podczas poprzedniej bańki w dwa tysiące siedemnastym roku. Jeszcze mniej osób próbowało wyszukiwać te hasła. Także biorąc pod uwagę te trzy takie ludzkie mm, czynniki, według mnie tego szczytu jeszcze w tym roku nie ujrzeliśmy. Ale oczywiście mogę się mylić, to jest i wyłącznie tylko moje zdanie. Powód czwarty, przejdziemy sobie już takich do trochę bardziej technicznych tutaj wniosków. Górnicy. Powtarzałem Wam to już kilkukrotnie, że to bardzo często górnicy dopychali ostatnie, znaczy rozpoczynali, że tak powiem, sprzedaż podczas szczytów.
cztery lata temu też to tak było, osiem lat temu, w roku dwa tysiące trzynastym też to podobnie wyglądało, że górnicy, którzy chci-, chcieli zarobić na swoje opłaty po prostu. Mają sprzęt, mają prąd do opłacenia, mają pracowników do opłacenia, trzeba to wszystko ogarnąć. Zaczęli sprzedawać duże, duże ilości bitcoinów po prostu, żeby ten zysk zrealizować. I wygląda to tak, że na poziomie około czterdziestu dwóch tysięcy dolarów mieliśmy bardzo dużą tutaj sprzedaż od górników. Wyprzedali się bardzo mocno, yy, zarobili na te wszystkie swoje potrzeby zapewne na kilka miesięcy do przodu, jak i nie więcej. No i później już przestali tutaj sprzedawać. Nawet jeżeli cena była wyższa o kilkadziesiąt procent, to zobaczcie, że oni tutaj no minimalnie sprzedawali tego bitcoina w porównaniu do tych szczytów z początku roku. A tutaj podczas tych ostatnich szczytów i podczas tej delikatnej korekty, którą teraz mamy na rynku, oni tego bitcoina jeszcze akumulują, tak? Akumulują, nie sprzedają tego bitcoina. Drugi wykres, który ja Wam pokazywałem na live kilka dni temu, dokładnie siódmego tutaj czerwca, że ze wszystkich posiadanych bitcoinów przez górników, a jest ich tutaj milion osiemset tysięcy około, sprzedali os-, oni ostatnio tylko i wyłącznie pięć tysięcy. No to przy całej tej ilości, które, mm, tych bitcoinów, które górnicy posiadają, nie jest to zbyt wielka ilość. Nie obawiałbym się tutaj, że górnicy za-, zaczęli już masową wyprzedaż swoich bitcoinów i że według nich to jest już koniec bańki krypto. Więc powód czwarty, minerzy nie sprzedali zbyt wiele bitcoinów i raczej z ich strony nie mamy się czego tutaj obawiać. Kolejny podpunkt, instytucje. W ogóle ciekawostka, strona bitcoin treasuries kropka org zmieniła swój wygląd, chyba że ja po prostu coś, nie wiem, no w zakładce mi się zmieniło, ale nie sądzę, żeby mi się w zakładce coś zmieniło. I ostatnio widzieliśmy tutaj przeszło osiem procent tych, e, bitcoinów posiadanych przez właśnie instytucje. Teraz widzimy tutaj sześć przecinek siedem procent, siedem, sześć przecinek siedem sześć dziewięć procent. E, ilość jest mniejsza, aczkolwiek wydaje mi się, że tutaj nie są wszystkie te wartości pokazane. No ale, no ale cóż, zostawmy już to. Fakt faktem jest to, że bardzo dużo instytucji, słyszymy o tym ciągle, wchodzi w świat kryptowalut. Otwierają jakieś fundusze, próbują tutaj otworzyć właśnie E T F-y jakieś duże na bitcoina. Banki rozpoczynają, e, przechowywanie jakby, znaczy rozpoczę-, rozpoczynają, już rozpoczęły, a niektóre większe banki teraz już dają globalnie instytucjom możliwość, że tak powiem, przetrzymywania u nich tych, swoich, tych bitcoinów. Więc tutaj widzimy, że instytucje bardzo mocno, e, cały czas, cały czas wchodzą w bitcoina, a nie próbują z niego uciekać. No i tak naprawdę przechodząc do szóstego punktu, no to jest kontynuacja tego numeru pięć, czyli Salwador akceptuje bitcoina jako środek płatniczy. Według mnie jest to news, który rozpoczął domino wśród krajów. Oczywiście najpierw tych mniejszych, później dopiero przejdziemy do krajów bardziej rozwiniętych lub krajów po prostu z bardziej rozwiniętą gospodarką, pod względem, znaczy systemem bankowości, bo też no, trzeba sobie powiedzieć szczerze, że w Salwadorze bardzo dużo osób nie ma dostępu lub w ogóle nie korzysta z płatności elektronicznych.
To żebyśmy tutaj nie próbowali, e, że tak powiem, no wszystkiego widzieć w różowych okularach, bo, bo taka prawda jest, że na te przeszło sześć milionów użytkowników, Salwa-, znaczy użytkowników, obywateli Salwadoru, bardzo duża część z nich nie ma po prostu dostępu do płatności elektronicznych, więc tutaj okej, super, że będą mogli płacić w tym momencie bitcoinem, no ale nie będzie to oczywiście, nie będzie tego robił cały kraj. Natomiast dlaczego powinny-, powiedziałem, że to jest mega news na ten rok i chyba jeden z najważniejszych newsów w tym roku, poza tym, że PayPal pozwolił płacić kryptowalutami, PayPal pozwolił przechowywać kryptowaluty u siebie, wysyłać je na zewnętrzne portfele, poza tym, że Apple, poza tym, że Amazon szukają deweloperów i ludzie w ogóle od blockchaina i od kryptowalut i od rynku DeFi, no to właśnie myślę, że El Salvador po angielsku, Salwador po polsku rozpoczął takie domino wśród krajów pod względem tego, że inne kraje zobaczą, ok, ktoś już to wprowadził, my się nie wyrywamy jako pierwsi, ale mamy już tu podkładkę, że jakiś inny kraj próbuje to już robić i tak naprawdę to wdrożył. Salwador rozpoczął i jak Wam mówiłem, kolejnymi krajami jest Panama, Paragwaj i Indie oraz Meksyk. Indie no to już kraj oczywiście bardzo duży, ze skrajnością pod względem gospodarczym. Są ludzie mega bogaci, y, którzy po prostu, no, że tak powiem, dolarami mogą się podcierać, a są ludzie mega biedni, którzy nie mają na co dzień na jedzenie, więc jest tam oczywiście też ogromna sk- skala <laughs> różnorodności pod względem jakby tutaj dochodowości, y, dochodów, jakie posiadają ci ludzie, od, od tak jak mówię, miliarderu, miliard, miliarderów do ludzi no, całkowicie bez pieniędzy, no ale na przestrzeni ponad miliarda ludzi nie jest to nic <laughs> dziwnego, no niestety. No. Więc przez to, że Salwador rozpoczął właśnie akceptację bitcoina jako środka płatniczego, myślę, że kolejne kraje, czas, czasem oczywiście większe, zaczną też tego bitcoina w ten sposób akceptować. Następna sprawa, która może z jednej strony wpłynąć dobrze w długim terminie na bitcoina i na rynek krypto, jest to, że w pewnym momencie, kiedy widzieliśmy te spadki na wykresie, po tym okresie dystrybucji tutaj, nagle w tym miejscu zaczął się ogromny, jakbyście to prześledzili na podstawie artykułów, zmasowany F U D, zmasowany atak na rynek kryptowalut. Począwszy od tego pana, który jest ogromnym manipulatorem tego rynku, przed wszystkimi tymi wzrostami on tutaj wypompował nam bitcoina na powyżej trzydzieści tysięcy dolarów. Następnie widzieliśmy bardzo dużą, e, bardzo dużą falę dystrybucji, to co Wam powiedziałem. On na tym zarobił kupę kasy i później, jak już zapewne sprzedał te bitcoiny, które chciał sprzedać, no to zaczął mówić, że bitcoin jest zły, bo bitcoin to zużywa tyle energii, że o Jezu, jakie to jest straszne. Tylko sam nie powiedział, ile tak naprawdę energii zużywa wytworzenie jego samochodów, SpaceX ile zużywa energii, gdzie produkowany, gdzie wydobywany jest lit, kobalt i tak dalej, w jakich warunkach te dzieci tam pracują w tych kopalniach.
No, tego już oczywiście nie wspominał nigdzie nam tutaj oficjalnie. Po drugie, jestem pewny praktycznie w stu procentach, że zagrał również na spadki i teraz tego bitcoina, jeżeli chciał odkupić, no to odkupił to po prostu, odkupił go po niższych cenach. Jest oficjalna informacja, ludzie to prześledzili, że Tesla zarobiła więcej na bitcoinie w tym roku, w przeciągu tych kilku miesięcy, miesięcy niż od początku istnienia w ogóle tej firmy, niż od początku sprzedaży tych samochodów. Więc to pokazuje tylko, jak on pięknie tutaj całym rynkiem zmanipulował i stał się obecnie numer, wrogiem numer jeden rynku krypto. No i kolejny zmasowany atak, no to oczywiście Chiny po raz sześćdziesiąty ósmy banują bitcoina. Znowu tutaj nie można kopać w Chinach, w niektórych oczywiście re-, regionach nie można płacić krypto-, kryptowalutami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To już widzieliśmy w dwa tysiące siedemnastym roku. Dokładnie na wykresie ja Wam to mogę pokazać. Był to wrzesień właśnie tutaj, kiedy Bitcoin spadł o czterdzieści procent. Informacja, że Chiny banują Bitcoina i rynek bardzo mocno, bardzo szybko się zwinął. A jakbyśmy popatrzyli na kryptowaluty, które pochodziły z Chin, takie jak N I O chociażby, no to ten N I O i B N B, czyli Binance Coin, spadły wtedy w ogóle o siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt procent. Dwukrotnie bardziej niż cały rynek. I Binance Coina dało się wtedy kupić na przykład za sześćdziesiąt centów. Tak, dokładnie. sześćdziesiąt centów kosztował tutaj Binance Coin. Więc przez te cztery lata mu się troszkę, troszkę mu się urosło. Także zmasowany atak, yy, myślę, że nie był tutaj przypadkiem. Yy, takich rzeczy się nie robi przypadkiem w bardzo krótkim okresie czasu. Yy, no, jak ktoś wierzy, że to był przypadek, no to okej, jego sprawa. Ja w to nie wierzę po prostu. Dobra, przejdźmy sobie teraz do różnych wykresików. Kolejne tutaj x punktów, bo już się zgubiłem. To był chyba w tym momencie siódmy punkt. To, o czym Wam powiedziałem, czyli zmasowany F U D. Więc przejdźmy teraz do ósmego punktu. Są to oczywiście wykresy, którymi posiłkujemy się pod względem takim historycznym. Patrzymy, jak historycznie to wyglądało, jak te wskaźniki historycznie działały na Bitcoina, bo tym się dzisiaj zajmujemy i nimi się będę tutaj posługiwał. Oczywiście istnieje szansa, że, że one się mylą, że no wykres w prawą stronę będzie się wyrysował inaczej niż w lewą stronę, co jest prawie pewne, więc tutaj od razu mówię, że są to tylko i wyłącznie takie techniczne aspekty. C B B E to jest taki własny indeks od CoinTalks Crypto, to jest taki kanał na YouTubie też, który, który mówi o tym, czy pewność, że mieliśmy już pik, pewność, że mieliśmy już szczyt na Bitcoinie, na dzień dzisiejszy, czyli trzynastego czerwca, pięćdziesiąt dziewięć procent osób w to jakby tutaj wierzy. Przy poprzednich szczytach mieliśmy ten confidence, tą pewność w dziewięćdziesięciu dziewięciu punktach tutaj, no teraz maksymalnie mieliśmy siedemdziesiąt siedem punktów, podczas tych wartości przeszło siedemdziesiąt, sześćdziesiąt tysięcy dolarów za Bitcoina. Jedynym jeszcze takim wskaźnikiem, który mówi oficjalnie o tym, że, e, że jakby koniec już nastąpił na Bitcoinie, to znaczy, że ten szczyt już został osiągnięty, to jest P-Cycle. Nieraz mi się pytaliście o to, czy ja patrzę na to. Oczywiście zerknąłem, P-Cycle faktycznie pokazywał nam, że przy wartości pięćdziesięciu dziewięciu i trzystu dolarów na Bitcoinie mieliśmy ten szczyt. On pokazywał ten szczyt tutaj, czyli jeszcze przed tymi większymi wzrostami już tutaj pokazywał, że jesteśmy na szczycie i to jest jedyny wskaźnik z tych takich większych, który pokazuje, że faktycznie Bitcoin swój szczyt już miał. Więc C B B E tutaj pokazuje, że większość ludzi sądzi, że nie było jeszcze szczytu. Kolejny wykres jest to oczywiście N U P L, czyli Net Unrealized Profit Loss. No tutaj też nie weszliśmy jeszcze nigdzie, e, podczas tej hossy oczywiście na euforię, czyli na taką mega chciwość według tego wykresu. Byliśmy blisko. Właśnie w tym momencie, kiedy Pi-Cycle też pokazywał szczyt, no to tutaj też byliśmy blisko, bo mieliśmy tutaj zero, już Wam pokazuję, zero kropka siedem cztery osiem, czyli prawie weszliśmy na ten oczywiście tutaj poziom chciwości takiej maksymalnej według tego wskaźniku. Tak jak przy, przy poprzednich hossach, wtedy wchodziliśmy dość mocno, przebijaliśmy te zero siedemdziesiąt pięć, no i wskazywało nam to ewidentnie, że po prostu jesteśmy w mega chciwości, no i ten szczyt już się tutaj, e, no, znalazł, że tak powiem. Teraz jeszcze tego nie mieliśmy. Kolejny wykres, Reserve Risk, tutaj też jesteśmy bardzo nisko, nisko jeżeli chodzi o ten, e, wskaźnik, więc też tutaj nie ma mowy o tym, żebyśmy byli na szczycie, przynajmniej według tego wskaźnika. Był to dziesiąty punkt, jedenasty, e, M V R V Z-Score, no tutaj byliśmy przez moment w tej czerwonej, e, strefie oczywiście tutaj, że Bitcoin no, jest już troszkę przewartościowany, natomiast patrząc na poprzednie hossy, no to przebijaliśmy ten, ten czerwony range tutaj zdecydowanie, zanim, zanim zaliczyliśmy, że tak powiem, szczyt. Tu weszliśmy w ten okres, ale jeszcze go, że tak powiem, nie przebiliśmy tak jak poprzednio. Kolejny powód, The Puell Multiple pokazuje, gdzie powinniśmy tego Bitcoina sprzedawać. Jak jest zielono, grube zakupy, czerwono sprzedajemy. No tutaj też nie doszliśmy jeszcze do tej czerwonej wstęgi, więc to też nam technicznie pokazuje, że tego Bitcoina jeszcze nie powinniśmy sprzedawać lub że ten szczyt po prostu jeszcze gdzieś tam nie był. Bo oczywiście powinniśmy go tu sprzedawać, jak było tak wysoko, jak byliście mega zarobieni, to realizacja zysków jest zawsze ważna i ja sam to robiłem i Wam mówiłem na filmach, natomiast nie jest tu pokazane, żeby, że to już był szczyt, że to już jest koniec i, i jakby no czekamy na kolejną hossę, tak? Później mamy oczywiście Rainbow Chart, wykres, który pokazuje właśnie, e, kiedy powinniśmy kupować bitcoina, a kiedy tego bitcoina powinniśmy sprzedawać. I po kolei tutaj basically a fire sale, czyli tutaj powinniśmy no grubo lecieć z zakupami all in, po prostu zakupy, no i wtedy faktycznie historycznie jak byliśmy w tych niebieskich strefach, to akumulacja bitcoina była bardzo opłacalna. Oczywiście im kolor bardziej ciepły, im kolor bardziej czerwony, no to w tym momencie już powinniśmy wiedzieć o tym, żeby bitcoina sprzedawać. Na ten moment tutaj powinniśmy mieć około szczyt, szczyt około stu czterdziestu tysięcy dolarów, patrząc na ten wykres. Teraz jesteśmy w tej żółtej strefie, która się nazywa hodl, czyli tego bitcoina ani nie powinniśmy dokupywać, ani nie powinniśmy go sprzedawać, tylko przeczekać i zobaczyć, co ten rynek tak naprawdę nam tutaj wykombinuje i pokaże. No i tak jak mówię, im kolor bardziej czerwony, tutaj jest is this is a bubble, czyli czy to już bańka, takie zastanawianie się. Później jest FOMO, FOMO się intensyfikuje, że ludzie zaczynają dokupować bitcoina, bo on będzie rósł, rósł, rósł i zaraz ten milion dolarów będzie osiągnięty. Później sprzedawaj, naprawdę sprzedawaj. No jak jest ten kolor mega czerwony, tak jak to było przy poprzednich bańkach, no to już maksymal-, terytorium maksymalnej bańki na bitcoinie, sprzedawaj jak najszybciej, bo po prostu to zaraz pęknie. I ostatni jeszcze tutaj wykres, oczywiście uwielbiany przez wielu, Stock to Flow, pokazuje nam, jak według tego wykresu Bitcoin powinien w swojej cenie wzrastać, że tak powiem, ponieważ jest to oczywiście aktywo, które no jakby więcej go nie będzie w historii niż tyle, ile maksymalnie może być, czyli dwadzieścia jeden milionów. I według tego wraz z zainteresowaniem i tak dalej, no Bitcoin powinien osiągnąć cenę w tym momencie około osiemdziesięciu kilku tysięcy dolarów, a przy szczycie, jeżeli ten szczyt liczymy sobie na przykład na końcówkę tego roku, no to zerknijmy, no to te osiemdziesiąt pięć tysięcy dolarów powinno tutaj być, chociaż jak widzimy przy szczytach baniek przebijaliśmy tą linię dość mocno. Dla nas tutaj będą to okolice znowu około stu pięćdziesięciu tysięcy dolarów i później dopiero następowały spadki. Tak to wzgo-, wygląda również pod względem technicznym, więc przedstawiłem Wam czternaście powodów na to, że ta hossa jeszcze trwa lub w tym momencie jesteśmy w takim momencie akumulacji i na przykład na jesień powinniśmy jakieś wzrosty lub na, pod koniec wakacji większe zobaczyć. Czy tak będzie? Czas nam pokaże. Rynek to zweryfikuje, ani ja, ani ty. Nie mamy na to wpływu niestety. Możemy się przyglądać i reagować na to wszystko jakoś. Ja, tak jak Wam mówiłem, dwadzieścia procent sprzedane, osiemdziesiąt procent dalej w krypto, więc duża część jednak tych kryptowalut cały czas jest u mnie na portfelu. Nie mam chyba żadnej waluty na ten moment, która by była na minusie, ale ja też wchodziłem właśnie tu, jak było bardzo niebiesko, czyli wtedy, kiedy powinniśmy wchodzić. E, po-, wchodziłem tu, o, jak było niebiesko, to wtedy tego bitcoina kupowałem, wtedy ethereum kupowałem, wtedy kupowałem inne waluty, nie wszystkie, ale bardzo dużą ilość, więc dla mnie ta cena nadal jest ceną, która mnie zadowala i nawet jakbym wszystko teraz sprzedał, to i tak by był kilka, kilkanaście razy na plus. Więc też musicie patrzeć z mojej perspek-, musicie wiedzieć, że moja perspektywa może się różnić diametralnie od niektórych z Was, którzy właśnie wchodzili w tej strefie, na przykład tutaj. Is this a bubble? Czy to już jest koniec? Więc jeżeli wchodziliście tutaj, a to spadło tyle procent, no to musicie decydować, czy wierzycie tym wszystkim wskaźnikom i trzymacie jeszcze teraz bitcoina i próbujecie uśredniać jego cenę w dół, żeby ta średnia zakupów ceny bitcoina i innych kryptowalut była jak najniższa, no czy jednak akceptujecie tą stratę, bo, bo zaraz już wchodzimy w bessę i po prostu będziecie chcieli odkupić bitcoina w, w bessie po niższej cenie i akceptujecie to, no dobra, wszedłem w złą stronę, znaczy wszedłem w złym momencie w ten rynek, ale chociaż w niego wszedłem, chociaż się nim zainteresowałem. Także to już tak naprawdę zostawiam Wam. Jeżeli Wy macie jeszcze jakieś tutaj ciekawe Spostrzeżenia co do tego rynku w tym momencie albo jakieś y, korekty do tego, co powiedziałem, no to oczywiście zapraszam do sekcji komentarzy. Zapraszam również do zostawienia subskrypcji na tym kanale. Y, jak, jeżeli chcecie, no to oczywiście możecie mnie wspierać. Na YouTubie obok przycisku subskrybuj jest taki przycisk, przycisk wesprzyj. Tam możecie zostać kryptoświeżakiem, weteranem lub prezesem. No i jakoś ten kanał wspierać za dodatkowe benefity oczywiście. Także dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego materiału. Zostawcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnych filmach na kanale. Cześć!